Za nami kolejny odcinek Ślubu od pierwszego wejrzenia. W tym epizodzie Kamila i Joannę odwiedziła psycholożka, która brała udział w doborze pary. Małżonkowie opowiedzieli jej o swoich obawach i odczuciach, a ta zdiagnozowała, w czym może być problem. Jej słowa bardzo nie spodobały się widzom programu Ślub od pierwszego wejrzenia, Kamil i Joanna. W 10. edycji Ślubu od pierwszego wejrzenia możemy oglądać losy trzech par, które poznały się dopiero w dniu wesela. Jedną z nich tworzą Kamil i Joanna. Pomimo upływu czasu między małżonkami nie wytworzyło się jeszcze uczucie i ta słynna chemia. Mężczyzna bardzo próbował zbliżyć się do żony, ta jednak wyraźnie dystansowała się od niego i twierdziła, że nie jest gotowa na fizyczność, jakiej ten potrzebuje. Mąż natomiast twierdził, że wystarczyłoby chociaż to, gdyby partnerka czasami na niego popatrzyła. Co psycholożka uważa o relacji Kamila i Joanny? Kamila i Joannę odwiedziła jedna z ekspertek, Julitta Dębska. Kobieta zabrała małżonków na indywidualne rozmowy, aby podyskutować o przebiegu eksperymentu. Asia zapewniła specjalistkę, że jest zadowolona z męża i uważa go za dobrego człowieka. Wyznała jednak, że nie jest on do końca w jej typie, fizycznie myślę, że mam inny typ, przyznała. Zapewniła jednak, że jest na Kamila otwarta i chce budować z nim relację od strony przyjacielskiej. Poczucie przysłowiowej chemii może być natomiast możliwe dopiero za jakiś czas. Kamil w rozmowie z Julittą wyznał, że między nim a żoną nie ma żadnej bliskości, chciałby chociaż móc złapać ją za rękę podczas spaceru. Nawet tak mały dotyk jest niekomfortowy dla Joanny i na tego typu zachowania potrzebuje więcej czasu. Boję się, że ona się zamknie po prostu i zacznę ją irytować, powiedział. Ekspertka stwierdziła, że Kamil czuje się tutaj odtrącony i nie chce inwestować w tę relację. Mężczyzna od razu zaprzeczył, twierdząc, że chce, ale już nie wie, co ma robić.
Dodatkowo Dębska zakwalifikowała uczestnika do grona osób z silnym schematem odrzucenia. Oznacza to, że przy pierwszych sygnałach świadczących o prawdopodobieństwie odsunięcia, zaczyna się wycofywać. Chce bliskości, chce stworzyć relację z drugim człowiekiem, ale jednocześnie się tego boi, mówiła przed kamerą. Internauci nie kryją rozczarowania, w mediach społecznościowych wybuchła prawdziwa afera, którą wywołały słowa specjalistki. Zdaniem widzów kobieta szukała problemu nie w tej osobie, w której powinna. Ich zdaniem za niepowodzenia małżeńskie odpowiedzialna jest Joanna, która unika męża i sprawia wrażenie zimnej. Nie podoba mi się, że pani psycholog zrzuca winę na Kamila, bardzo głupie, Kamil się stara od początku, a ona zimna, co ta psycholog mówi, farmazony, a ta ekspertka co z nimi rozmawia, to tragedia. Jakby widziała co innego niż ja, kompletnie nie trafiła z opiniami o chłopaku, nagina rzeczywistość, padało. Niektórzy nawet zapragnęli powrotu specjalisty, który występował w poprzednich edycjach, czy pan Piotr Mosak może wrócić? Błagam, te ekspertki wmawiają tym ludziom rzeczy, których nie ma.